Znalazłem tam burgera z dodatkiem Caroliny Reaper. Hmm. Ale czy ostry, no musicie się przekonać sami. Jak tylko zobaczyłem dodatek Caroliny Reaper do sosu, no nie mogłem obejść się smakiem. Nie powiem, że jest mały, no bo sami widzicie, wypakowany w brzegi. Zobaczymy, czy Carolina Reaper w tym wypadku robi robotę. Mam nadzieję, że tak. Siemanko, z tej strony Maksym i witam Was na Ostrym Kanale. Dzisiaj przyjechałem do samego centrum, do miejsca, które nazywa się Bistro Hot Dog and Burger. Jest to miejsce znajdujące się na rogu Tamka i no, samo centrum w każdym razie, na Powiślu, więc jeżeli ktoś chce, to może wpaść i spróbować. Ja idę zobaczyć, bo znalazłem tam burgera z dodatkiem Caroliny Reaper. Hmm. Ale czy ostry, no musicie się przekonać sami. Zostawiajcie łapę, komentarz i subika na samym początku, bardzo Was o to proszę i widzimy się za chwileczkę e, na konsumpcji, że tak powiem. Jak tylko zobaczyłem dodatek Caroliny Reaper do sosu, no nie mogłem obejść się smakiem i przed pracą przyjechałem właśnie na tego burgera. Już czekam, już zamówiłem, zapłaciłem pięćdziesiąt dwa złote z napojem za burgerka. Sami powiedzcie, czy to dużo, czy nie. Ładnie pachnie, to na pewno. Plus jest taki, że miejsce jest w samym centrum. W samym centrum, bo znajduje się na Powiślu, Powiśle, ulica Tamka, niedaleko Wisełki. Bardzo duży ruch w ogóle. Chciałem nagrać na ogrodzie, ale no jest zbyt duży hałas, więc postanowiłem nie robić wam tego i sobie również nie robić problemów z dźwiękiem, bo nie wiadomo, jakby się to finalnie zapisało. Czekam i daję znać. Dobrze, moi drodzy, mam burgera. Spory. Nie powiem, że jest mały, no bo sami widzicie, wypakowany w brzegi. Pomidorek. Na pewno jest jalapeno, na pewno jest dodatek Caroliny Reaper, sriracha, pikle, sałata, cebulka i serek. No git. Zobaczymy, czy Carolina Reaper w tym wypadku robi robotę. Mam nadzieję, że tak. Nie będę teraz za wszelką cenę mówił, że jest przepyszne, bo znowu powiecie, że <laughs> współpraca. W każdym razie <clears throat> była świeżutka, mięciutka i pulchna.
Ale nie wiem, czy nie zbyt nawet pulchna. Mięsko wysmażone tak jak lubię, tak jak wiecie zresztą, yy, że zawsze jem mocno wysmażone. No ale przyszliśmy tu po ostrość. Ostrość wyczuwalna jest delikatnie, no ale zjadłem tylko dwa gryzy na ten moment, dlatego biorę się w dalszą konsumpcję i zaraz się przekonamy, co się znajduje w tym sosie. Wyczuwalny jest ten posmak dla Caroliny Reaper. Taki charakterystyczny, ale nie jest jej jakoś dużo w tym sosie, to na pewno. No bo nie składa mnie jakoś nie wiadomo jak. To bardzo, bardzo wodniste wszystko tu jest. Jeszcze, jeszcze wyroku nie wydaje. Jakoś, jakoś mocno się nie unoszę. Poza tym no, też mocno się rozsypał ten burger. Więcej kwasku niż ostrości, to na pewno. Mm. Mało wyczuwalna reszta składników. Czy mięsko, czy kwasotę, no i trochę bułeczki. Mam pewne przemyślenia, ale mm, o tym powiem wam, jak znajdę się w miejscu, w którym będzie jeszcze trochę ciszej, bo ta muzyka została włączona teraz. Więc tak, moi drodzy, e, jeśli chodzi o samego burgerka i jego ostrość, bo po to przychodzę, zwłaszcza po to, ale to wiecie, no ja szukam ostrości, ale również szukam smaku. Jeśli chodzi o ostre, z trzy na dziesięć, mimo Caroliny Reaper jest jej niewiele, naprawdę. Jalapeno w ogóle nie robi na mnie roboty. Jeśli chodzi o smak i ogólnie całokształt, jest spoko, ale bez jakiegoś uniesienia. Myślę, że cztery mogę dać. Słuchajcie, to już ten czas, w którym pizga wiatrem niestety. Ja śmierdzę mięsem, jadę do pracy, jadę teraz zrobić trening przede wszystkim. No a jeżeli podobał Ci się content, pamiętaj, żeby zostawić łapę i subika i widzimy się w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję już dwa razy. Chcę ruszyć z dwukrotnymi odcinkami w ciągu tygodnia. Także do zobaczenia, trzymajcie się i mam nadzieję, że będziecie.